Witam. To jest film z rodzaju tych siema, on ci kradnie. E, nie po to kradnie, żeby oddawać. Ale nikt nic nie kradnie, po prostu taki jest mem. No, także o uspach. Także nie wiem, czy ciekawie, ale na początku wiadomo, Skins Monkey z kodem Dżon trzydzieści pięć procent do doładowania i niewliczane ceny naklejek są. Patrzcie, ej, w ogóle se wczoraj wyjąłem, oj, dużo rzeczy wyjąłem. Patrzcie, jakie kałaszki. Fajne, fajne. Takie o. Eleganckie. Mnie się podobają. Znaczy to, tego już miałem, a tego sobie wyjąłem. No, także proszę się ten, coś robić. Ok? Ok. Przejrzymy jeszcze, czy coś ciekawego wrzucali od wczoraj. Pewnie ta, ale ja już nie mam pieniędzy na stronie, bo tak udało się powyciągać. Między innymi wyciągałem uspy, te. I siedziałem całą noc, poważnie, chyba do trzeciej z kawałkiem, do trzeciej dwadzieścia czy coś takiego, przy tych uspach. I powiem wam, co się działo. Dlaczego siedziałem tak? Bo wiedziałem, że coś się będzie działo. Wiedziałem, że będzie jaki, jakiś wzrost. Albo że przyjdzie jakiś cinkciąg i wykupi je wszystkie do jakiejś kwoty, albo że się będą działy jaja. I się działy jaja. I już wam mówię, jak to wyglądało. Nie wiem, czy mi w to uwierzycie, czy nie. No, szczerze mówiąc, to róbcie jak se chcecie. Ale wczoraj, jak nagrywałem film, to o, o tych uspach, to było o dwudziestej drugiej czy coś takiego, to buyordery były za dziewięćdziesiąt dwa złote. I powiem wam, że od tamtego momentu się naprawdę tu dzieją jaja, bo co jakieś piętnaście minut, nieważne czy to była druga w nocy, trzecia w nocy, czy dwudziesta trzecia, robi się buyorder o jednego centa wyższy niż poprzedni. Dosłownie. Czyli było dziewięćdziesiąt dwa, to było dziewięćdziesiąt dwa i cztery, potem dziewięćdziesiąt dwa i osiem, dziewięćdziesiąt dwa i dwanaście i tak dalej. I tych buy-, buyorderów zrobiło się od chuja. Dosłownie. Po prostu wzrosła ilość ich od zajebania, tak powiem, yy, aż doszła do stu jeden. Za to cena na rynku, w sumie która kosztowała dziewięćdziesiąt osiem czy coś takiego, zmieniła się na sto cztery, sto osiem. No i tak, jeżeli ona tak dalej będzie rosnąć, co jest dla mnie, co ja myślę, że tak będzie, to za chwilę możemy dojść do kwoty maksymalnie, myślę, sto dwadzieścia złotych. Jeżeli dojdziemy do kwoty sto dwadzieścia złotych, no to ja jestem zarobiony, że hu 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 i tak dalej. No, jeżeli dobrniemy, a jeżeli by się jako, jakimś cudem okazało, że to by było sto trzydzieści, no to już w ogóle. Myślę, że w dzień w sumie będzie tylko więcej tych, y, transakcji, jak mi się wydaje. W ogóle o, już ludzie kupują nawet po sto dziesięć te uspy, co jest dobrym znakiem.
Mam nadzieję, bo zobaczcie, mniej się kupuje ogólnie za buy order, niż y, ludzie kupują z rynku. Więc y, to jest według mnie dobry znak, bo one są tak liquidity, że jeżeli one będą za te sto dwadzieścia, to łatwo się je będzie wtedy sprzedawało tam. Po prostu. Je, no, także jeżeli dojdziemy do takich kwot, to super będzie. Ja powiem tak. Haha, ale fajnie. No, to tyle. No, miłego roku szkolnego dla chyba piętnastu procent tego kanału. Tak mi się wydaje. Nie wiem, ile ludzi kurwica, mm, kto jest tam nikim, to ogląda. Chyba nikt. Bo to ten, tylko prowadzący taki jest. A ja nie jestem nikim w sumie, bo ja nie chodzę już do szkoły. Ja jestem po-, pod jeszcze. Co ja, kurwica. Na studia jakieś. W stylu optymalizacja magazynu. O chuj chodzi.